Czołem odkrywcy, gotowi na nowe eksperymenty? Dzisiejszy temat naszych warsztatów naukowych online to kosmiczna lawa. Ale zanim przejdziemy do konkretów, szybka rozgrzewka. Rozgrzewamy uszy, rozgrzewamy oczy i rozgrzewamy ręce. Wyciągnijcie dłonie przed siebie, wyprostujcie palce i naśladujcie moje ruchy. Ja będę mówił, który palec zginacie i zginajcie od razu u obu rąk. Uwaga, zaczynamy. Kciuk wskazujący środkowy, serdeczny, mały. Mały, serdeczny, środkowy, wskazujący kciuk. Kciuk wskazujący środkowy, serdeczny, mały, mały, serdeczny, środkowy, wskazujący kciuk. I jak? Nadążyliście? Takie ćwiczenie to bardzo dobry trening dla mózgu. A teraz czołóweczka i zaczynamy. To teraz sprawdźmy, czy wszystko macie przygotowane. Będziecie potrzebować wody, oleju, 3 szklanek, bibuły albo jakiegoś innego barwnika do wody, może być barwnik spożywczy. Ja tutaj zabarwię wodę bibułą. Sody kuchennej, kwasku cytrynowego, jakiegoś naczynka do wymieszania sody i kwasku. Ja mam taką po prostu bardzo głęboką łyżkę i patyczek do mieszania. Będzie też potrzebny pieprz w ziarenkach, łyżka do mieszania, słomka, latarka i wysokie naczynie. Będzie też potrzebny jakiś ręczniczek do posprzątania. Wszystko jest, w takim razie do dzieła. Zanim przejdziemy do właściwego eksperymentu z lawą, zrobimy kilka eksperymentów wprowadzających. Na początek weźcie olej, wodę i przezroczyste naczynie. Do przezroczystej szklanki nalejcie trochę oleju. I teraz ostrożnie, obserwując, co się będzie działo, dolewajcie wody.
To przyjrzyjmy się uważnie, co się tutaj stało. Olej unosi się nad wodą. To dlatego, że olej jest lżejszy od wody, ale spróbujmy je teraz wymieszać. Uwaga, mieszamy. Mocno, dobrze i konkretnie. Dobra. No i zobaczmy, co się stało. Początkowo wydaje się, że to mieszanie nawet nam wyszło, ale zobaczcie, z czasem coraz więcej wody opada na dno, a lekki olej idzie do góry. Czyli woda z olejem się nie miesza, a dodatkowo woda jest cięższa od oleju, dlatego spada na dno naczynia. Coraz lepiej widać, że olej oddziela się od wody. W takim razie weźmy teraz słomkę i wpuśćmy do naszej mikstury trochę bąbelków. Ostrożnie, żebyście się nie napili. No i co mogliśmy zaobserwować? Bąbelki wydobywają się na powierzchnię. To dlatego, że są jeszcze lżejsze niż olej. Czyli olej pływa po wodzie, bo woda jest cięższa od oleju, ale bąbelki są jeszcze lżejsze niż olej, czyli wydobywają się ponad olej. Ok, u mnie już czas na drobny porządek. Kochani, to był pierwszy obrazowy eksperyment, przechodzimy do drugiego. Teraz znowu będziecie potrzebowali czystej szklanki. Ok. I wody. A nasz olej z wodą odstawmy na bok, popatrzymy jeszcze, jak się rozdziela. Przelewamy wodę do szklanki. Będziecie też potrzebowali sody i kwasku. Naczynko do wymieszania. Patyczek. Kwasek. Soda. To teraz odrobinę sody przesypmy do naszego większego naczynka do mieszania. Przesypane. W porządku. Ok. I troszeczkę kwasku. Teraz wszystko dobrze wymieszajmy.
I zobaczmy, co się stanie, jak naszą mieszaninę wrzucimy do wody. Zaczynają produkować się bąbelki i podobnie jak te bąble, które puszczają w wodzie z olejem, idą do góry. To teraz, kochani, weźmy ziarenka pieprzu. Ziarenka powolutku wsypujemy do naszej szklanki i uważnie obserwujcie, co się będzie działo. Na ziarenkach pieprzu szybko pojawiły się bąbelki, które wyciągnęły pieprz do góry. Kiedy pieprz dopływa do powierzchni, bąbelki się odczepiają, wylatują do powietrza i pieprz znowu jest ciężki i zaczyna spadać. Za chwileczkę pojawiają się na nim nowe bąbelki i znowu wyciągają pieprz w podróż do góry. To teraz czas na krótkie podsumowanie tego, co widzieliśmy. Po pierwsze, nie da się wymieszać wody z olejem. Dodatkowo olej jest lżejszy od wody i wypływa na jej powierzchnię. Od oleju jeszcze lżejsze jest powietrze, dlatego bąble powietrza wypływają ponad wodę i ponad olej. Zobaczcie to jeszcze raz. W drugim eksperymencie sprawdziliśmy, że dodając do wody sody i kwasku cytrynowego można wytworzyć bąbelki, które oczywiście uciekają do góry. A przy okazji zdradzę Wam, że w tych bąbelkach jest dwutlenek węgla. Następnym krokiem było wrzucenie do naszej gazowanej mikstury ziarenek pieprzu i mogliśmy zauważyć, że pęcherzyki powietrza, niczym baloniki, potrafią zabrać w swoją podróż ziarenka pieprzu. Zobaczcie to jeszcze raz. Okej, kochani, czas trochę odetchnąć, czas na zagadkę Kamisia. Kamisiu, zapraszamy! Już idę, już idę. Usiądźcie wygodnie i posłuchajmy, jaką zagadkę przygotował Kamiś na dziś. Ale się za wami stęskniłem. Gotowi na zagadkę? Powietrze w środku mają, światło pięknie odbijają. Puszcza się je duże i małe. Wszystkie są wspaniałe. Czy już wiecie? Do zobaczenia na końcu odcinka.
I jak? Wiecie już, jaka jest odpowiedź? Ze sprawdzeniem poczekamy na koniec odcinka. Tymczasem czas się przygotować do tytułowego eksperymentu. Kosmiczna lawa. Będziecie potrzebowali oleju, wody, bibuły, która posłuży nam do zrobienia barwnika, szklaneczki, w której ten barwnik zrobimy, łyżeczkę do wymieszania bibuły z wodą, kwasku cytrynowego, sody oczyszczonej, no i naczynka, w którym to wszystko wymieszamy, patyczka do mieszania i wysokiego naczynia, w którym powstanie nasza kosmiczna lawa. Nalejmy troszeczkę wody. Nie musi być jej dużo. Ok. I do wody włóżcie bibułę. Troszeczkę to wszystko wymieszamy i bardzo szybko powstaje nam czerwona woda. Oczywiście wy możecie użyć jakiego koloru chcecie. Dobrze. Nasza bibuła może troszeczkę jeszcze ponamiękać, a my przechodzimy dalej. Do wysokiego naczynia przelejcie trochę oleju. Uwaga. O, tyle wystarczy. Teraz wymieszajmy sodę i kwasek. Soda i kwasek. No i kochani, teraz ścisły finał. Do naszego wysokiego naczynia należy przelać trochę zabarwionej wody. Uwaga, żeby nie wpadła bibuła. Dobrze, tyle wystarczy. Od razu możecie zobaczyć, że woda przyjmuje kształt takich kropelek. Gdybyśmy trochę poczekali, to faktycznie opadłaby na dół i roztwór całkowicie by nam się rozwarstwił.
Ale nie pozwolimy jej na to, bo od razu dodamy sody z kwaskiem. Ok. Poczekajmy, aż nasza mieszanina wymiesza się z wodą. O, już zaczęło. Fajne, co? Muszę przyznać, że to jeden z moich ulubionych eksperymentów. Ale co tu się właściwie dzieje? Kwasek reaguje z sodą, tworząc bąbelki, które zaczynają wędrówkę ku górze naczynia. Bąbelki po drodze zabierają ze sobą kropelki wody, która, ponieważ nie miesza się z olejem, przybiera taki widowiskowy kształt kulki. Wspólna wycieczka bąbelków i kropli wody kończy się na górze naczynia, gdzie bąbelki uciekają do powietrza, a pozbawiona bąbelkowych baloników woda opada na dno, czekając na kolejną podróż na gapę. To teraz już wszystko wiecie. Przed nami jeszcze drobna niespodzianka, ale teraz na rozluźnienie rozwiązanie zagadki Kamisia.
I jak? Znacie już odpowiedź? Powtarzam zagadkę. Powietrze w środku mają, światło pięknie odbijają. Puszcza się je duże i małe. Wszystkie są wspaniałe. Co to jest? Bańki mydlane! Haha!
Muszę przyznać, że bardzo lubię te zagadki. Ale obiecałem jeszcze niespodziankę. Pewnie zauważyliście, że z całej tej długiej listy rzeczy nie używaliśmy latarki. I to będzie ta niespodzianka. Dlatego bierzemy latarkę i uwaga, proszę zgasić światło. Cóż mogę powiedzieć, ja bawiłem się super. Mam nadzieję, że i wy dobrze się bawiliście. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić was na kolejne odcinki. Do zobaczenia i cześć!